Dzień dobry, hejka. Witam bardzo, bardzo serdecznie na kolejnej praktyce. Ta praktyka jest skierowana do osób, które mają bardzo pospinane nogi i biodra. Czyli zazwyczaj są to biegacze, są to rowerzyści, są to osoby, które dużo trenują lub takie, które bardzo, bardzo dużo siedzą. I moja droga, mój drogi, przyda się piłeczka. Bez piłeczki też da radę, ale ona naprawdę bardzo pomaga. I nie trzeba mieć takiej specjalnej piłeczki do masażu. Może być piłeczka tenisowa, może być piłeczka golfowa, może być piłeczka jakakolwiek, tylko żeby była trochę twardsza. Ale jeżeli nie masz takiej, a bardzo chcesz sobie porozciągać nogi, to <laughs> wystarczą też dłonie. Dłonie, żeby po prostu pomasować sobie stopy, bo właśnie od tego zaczniemy. I można na stojąco, można na siedząco. Na stojąco będzie trochę mocniej. Mnie nie widać całkowicie, jak ja stoję, ale nie to jest teraz istotne. A więc, jeżeli będziesz na stojąco i zaczniesz sobie rolować stopę, jest mocniej, bo możesz trochę bardziej się docisnąć, tak wbić w tę piłkę. Jeżeli poczujesz, że to jest za mocno, możesz robić to samo na siedząco. I wtedy tylko jedna noga, dużo łagodniej. Jeżeli prawie nigdy nie masujesz stóp, to możesz się zdziwić, że tam jest bardzo dużo napięć. Stopy tyle dźwigają, jak sobie o tym pomyślisz. Tyle pracują, a często nie dostają wystarczającej uwagi. Naprawdę warto o nie dbać, bo z wiekiem stopy robią się tak sztywne. To widać już u seniorów szczególnie, gdzie palce prawie w ogóle się nie wyginają. Kostki, stawy skokowe są bardzo sztywne. I to wpływa później na zdrowie całego ciała, na mobilność całego ciała. Bo kiedy nie mamy ruchomych palców, kostek, od razu nasz chód się zmienia. Inaczej pracujemy kolanami, biodrami, kręgosłupem. Możesz zmienić nogę. Dalej sobie roluj, rozgniataj. Ja na przykład jedną stopę mam szczególnie spiętą, na drugą jest całkiem, całkiem i jedna jest spięta. Może też masz tak samo, że jedna noga jest bardziej przemęczona. Każdy z nas jest krzywy, asymetryczny. Nie ma idealnie równej osoby, jest to niemożliwe.
Oddychamy. Jak znajdziesz jakiś bolesny punkcik, oddychaj. Dalej sobie masuj, a ja tylko pomówię chwilę o płaskostopiu. O, to jest też bardzo istotne. Jeżeli jesteś biegaczem, biegaczką, to prawdopodobnie już wiesz o pronacji, supinacji, jak pracują stopy, kostki. I jest mnóstwo oczywiście ćwiczeń wzmacniających, żeby sobie wzmocnić łuk. Łuk wewnętrzny, czyli chodzi mi o płaskostopie podłużne. Czyli jak tutaj stopa się za bardzo rozpłaszcza, to jest płaskostopie podłużne. Jeżeli mamy płaską stopę przy nasadach, to jest płaskostopie poprzeczne. I mając piłeczkę, aha, najpierw trzeba sobie zdiagnozować, czy się ma. Jeżeli nie wiesz, czy masz, weź sobie stopę i spójrz na nasady palców. Naturalnie, w sensie zdrowo, <laughs> powinno tak być, że naturalnie zgrubiona jest troszeczkę skóra pod dużym palcem i pod najmniejszym. I wtedy mamy zdrowo wysklepioną stopę, czyli mocny łuk, nie ma płaskostopia. Jeżeli zauważasz, że masz trochę bardziej zgrubione po środku, to jest płaskostopie poprzeczne. I ono jest bardzo trudne do wytrenowania, ale można je sobie tak troszeczkę wymuszać właśnie mając piłeczkę i tak naciskając sobie stopą, palcami, okalając dookoła piłeczkę. I chwilę można przytrzymać i ten łuk wymusić. Wdech i wydech. Czasami to boli niestety. I jak zrobiłeś tak na chwilę jedną stopą, spróbuj drugą. Jeżeli nie masz tej piłeczki, to nic straconego. Podeprzyj się pupą o ścianę, chwyć sobie za stopę pod nasadami dużego palca i małego i tak jakby spróbuj te <laughs> dwa punkty połączyć, czyli przyciągnąć do siebie. I tak jakby wymusza się ten łuk. Niech stopa poczuje, jakie to jest uczucie, żeby się tak wygiąć. Ok. Teraz pozycja, którą ja uwielbiam, ale większość osób nienawidzi. Podwijamy palce stóp i siadamy na piętach. Naciągamy. I czasami tutaj już się ciężko oddycha, ciężko jest usiąść, stopy są bardzo ponapinane. Oddychaj. Wytrzymaj tyle, ile możesz. Jak poczujesz, że to jest twoje maksimum, pójdź sobie do góry na kolana, odpocznij chwilę. Może też będzie ci łatwiej z podpartymi dłońmi, tak żeby ciężar ciała trochę przenosić do przodu. Oddychamy. Wdech i wydech. Jeszcze 3, 2, 1. I teraz, moja droga, mój drogi, będziemy sprawdzać, jak tam nasze łydeczki. I są opcje. Jeżeli masz piłeczkę, możesz sobie położyć piłkę na łydkę i na przykład tak usiąść i sobie dognieść. Ja już robię taką minę, bo mnie to bardzo boli. Jest to bardzo intensywne doznanie. Podobnie, bardzo podobnie będzie, jeżeli sobie położysz piszczel na łydce, bardzo wysoko, pod samym kolanem i pójdziesz do tyłu i sobie tak rozgnieciasz mięsień. Oddychamy, staramy się wytrzymać. Można się uśmiechać. Od razu się robi ciut lżej. Chwilę wytrzymujemy, przesuwamy parę centymetrów niżej i dogniatamy znowu. Oddychamy. I przesuwamy jeszcze troszeczkę niżej. Oddychamy. Jeszcze dwa. 1. I wracamy do góry. I tak samo druga strona. Wybierz, czy kładziesz nogę na nodze, czy bierzesz piłeczkę. Ja tutaj wolę mieć nogę na nodze. Jak się tak piszczel dociska, to jakby lepsza część, większa część się naciąga, rozgniata. O, ciekawe, czy słychać wybuchy petard. Czy ten mikrofon wyłapuje? Nagrywam to w ostatni dzień roku. I niektórzy nie rozumieją, że się nie strzela, a przynajmniej nie powinno się strzelać. Ale to temat na inny czas. Oddychamy. Przesuwamy nogę, jak poczujemy, że już nie możemy albo już puściło. Raczej jest to pierwsze, że już się... <laughs> W sensie raczej już się nie może, nie że puszcza. To rozluźnienie, ulgę czuje się później. Dużo później. Ja tu cierpię. <laughs> Jeżeli cierpisz, to nie jesteś sama, nie jesteś sam. Mnie to boli okrutnie.
Mi się bardzo spinają łydki, bo ja mam płaskostopie. Także mam za słabe stopy. Łydki przejmują pracę. I tak to jest niestety. Boli, boli. Wdech i wydech. Możesz jeszcze trochę przesunąć niżej nogę. Tak, żeby już być przy samym ścięgnie Achillesa. Wdech i wydech. Ok, damy łydkom spokój. Myślę, że starczy. Możesz chwilę sobie poruszać nogami, porozluźniać. I będziemy chodzić sobie w psie z głową w dole. Także ustawiamy się w pozycji i zaczynamy uginać nogi na zmianę. Po tym rozgniataniu łydek wcześniej może być dziwne uczucie przez chwilę w tych nogach, jakby tam naprawdę się dużo działo. Znaczy tak jakby, no naprawdę się dużo działo. Porozciągało się, pozgniatało. Ruszamy, ruszamy. Możesz poruszać biodrami. Wdech i wydech. Jeszcze 3, 2, 1. I będzie gołąb. Pozycja wspaniała na nogi, na pośladki, na biodra. Wysuwamy prawą nogę do przodu, mocno ugiętą. Kolano jest przy krawędzi maty. Lewa noga wydłuża się, wyciąga do tyłu i staramy się zejść nisko biodrami. I jeżeli kręgosłup Ci pozwala, jeszcze się nie kładź. Pozostań do góry, z głową do góry. I oddychaj. Jeżeli to jest za dużo, odczuwasz odcinek lędźwiowy albo za mocno ciągnie pośladek, możesz już zgiąć łokcie, zejść niżej. Wdech i wydech. Z wydechem rozluźniamy. I teraz schodzimy na dół, na przedramiona. Rozluźniamy szyję, kark, głowę. Jeszcze chwilę. I zrobimy tutaj delikatny skręt. Przechyl się na lewą rękę, na lewe przedramię, lewy łokieć. Połóż sobie prawą dłoń na prawej nodze. Odepchnij się. Słonko wychodzi. Och, od razu lepiej.
Jeszcze moment. I będzie zamiana. Cofamy nogę. I lewa do przodu. I tu też postaraj się od razu nie kłaść. Zostań w górze. I schodzimy na dół. Spokojny wdech i wydech. Oddychaj głęboko. Z każdym takim spokojnym wydechem mięśnie będą się rozluźniać coraz bardziej. I już przechodzimy do skrętu. Przechyl się na prawą rękę, połóż lewą dłoń na nodze lub na biodrze. Odepchnij się, dokręć. I wracamy. Odkręcamy się i wracamy do psa z głową w dole. Wdech i wydech. I przejdziemy do wysokiej kobry, która pięknie naciąga też przody nóg. Czyli mamy tak jakby psa z głową w górze, ale mamy kolana na macie. Przeciągnij się tutaj. Odepchnij mocno dłońmi. Poczuj, jak możesz rozluźnić podbrzusze. Poczuj dół ciała. Jeszcze moment. I zejdziemy sobie na przedramiona. Ojejku, ale wybuchy. Mam nadzieję, że mikrofon tego nie wychwytuje za mocno. Bierzemy prawą rękę do tyłu. Sięgamy do stopy. Sprawdzamy, czy możemy dosięgnąć. I chcemy przyciągnąć nogę do siebie tyle, ile się da. Rozciągamy przód uda.
Jeżeli tutaj cierpisz i bardzo dużo się dzieje w Twoim ciele, możesz mieć czoło na macie. Ja się nie położę, bo wtedy mój mikrofon będzie szeleścił, ale po prostu możesz się położyć, odłożyć czoło i wtedy trzymać stopę. I puszczamy. Druga noga. Przyciągamy tyle, ile możemy, ile chcemy. Wdech i wydech. I starczy. Puszczamy. Powolutku do góry. Podciągamy się. I będziemy się kłaść na plecach. Porozciągamy sobie tyły nóg i wewnętrzne strony nóg. Jak się położysz, wyprostuj prawą nogę do góry, lewa noga jest ugięta na dole, stopa jest na macie. Chwytamy, <clears throat> przepraszam, za tył nogi, może być udo, może być wyżej i przyciągamy. Tylko do lekkiego dyskomfortu, więcej nie trzeba. I tutaj bardzo zachęcam, żeby sobie poruszać stopą. Zauważ, jak zmienia się od razu odczucie całej pozycji. Jak pięknie ciągnie przód przy piszczelu, kiedy się obciąga palce. Jak ciągnie, kiedy się wygnie stopę na bok. Jak ciągnie, kiedy ma się stopę flex. Wdech i wydech. Jeszcze moment. I będziemy brać nogę na zewnątrz. Czyli prawa dłoń będzie albo przy udzie po zewnętrznej stronie, albo wyżej, ale na zewnętrznej stronie. I bierzemy nogę na zewnątrz. To było moje biodro. I tutaj noga może być w powietrzu. Jeżeli ciało pozwala, żeby grawitacja tutaj pomagała, ciągnęła, to noga jest w powietrzu. Jeżeli jest za intensywnie, możesz się na tyle przechylić, żeby stopa już była na podłodze. Wdech i wydech. Jeszcze dwa.
1. I podciągamy nogę do góry, prostujemy lewą nogę do przodu i porozciągamy sobie ten zewnętrzny pas, który tak często dokucza biegaczom. Prawa noga pójdzie troszeczkę w lewą stronę i zwróć uwagę, żeby pośladek był na macie. Noga idzie tylko troszeczkę do wewnątrz, w lewą stronę. Oddychamy. Jeszcze 3, 2, 1. I noga wraca. Ugina się, stopa na matę. I teraz lewa. Do góry. Chwyć wygodnie z tyłu. I zacznij ruszać stopą. Możesz pokręcić, powyginać. I bierzemy nogę na zewnątrz. Cały czas oddychamy. Powoli, spokojnie. I wracamy. Prawa noga się prostuje i teraz lewa noga idzie troszeczkę w prawą stronę. Przytrzymujemy. Lewy pośladek się nie unosi, zostaje cały czas na macie. I powolutku wracamy. I teraz obie nogi ugięte przyciągamy do brzucha, bierzemy ręce szeroko na boki i kilka razy sobie poskręcamy nogi w taki szybszy sposób. Opuszczamy i od razu podciągamy. Opuszczamy z drugiej strony i od razu podciągamy. I tak kilka razy z boku na bok.
Wdech i wydech. Jeszcze 2. 1. Zatrzymujemy się. Połóż stopy na macie. Unieś biodra wysoko do góry i sprawdź, czy zmieszczą Ci się dłonie pod biodrami. Jeżeli nie, nie wymuszaj, ale może się uda wsunąć dłonie. Jeżeli się nie udało, możesz mieć ręce cały czas na macie. Proste w łokciach, dłonie są blisko pięt. Długi wdech i wydech. I powolutku, kręg po kręgu na dół, rozluźniamy ręce. Prostujemy nogi do góry, chwytamy za nogi, przyciągamy jeszcze do siebie. I na koniec uginamy nogi. Łączymy stopy podeszwowo, czyli to jest pozycja szewca. Stopy są razem, pięty blisko pośladków, a nogi opadają swobodnie na boki. Ręce idą albo szeroko na boki, albo można mieć dłonie w podobnym kształcie, czyli dłonie są przy głowie, łokcie mocno ugięte i puszczamy ramiona, barki, całe nogi i oddychamy spokojnie. Wdech i wydech. Jeszcze 3, 2, 1. Przyciągamy ręce bliżej do ciała. Łączymy nogi, kładziemy się na boku. Czyli podnosimy się w taki łagodny sposób, jak po relaksie. Do góry, do góry, do góry. Prostujemy się. I na koniec jeszcze tutaj na siedząco zrobimy skłon w siadzie skrzyżnym. Zegnij sobie kolana, wysuń ręce do przodu, opuść głowę. Z każdym wydechem rozluźniamy dół pleców, pośladki, biodra.
I na moment się prostujemy, zmieniamy kolejność nóg. Jeszcze kilka oddechów. Teraz trochę druga noga mocniej ciągnie. Druga strona, drugie biodro, pośladek. Wdech i wydech. Jeszcze dwa. I jeden. Powolutku się podciągamy. Jeżeli masz chęć i czas, możesz sobie teraz zrobić relaks, siavasana. Ale jest to już koniec naszego rozciągania dolnej części ciała na dziś. Mam nadzieję, że czujesz luz, chociaż trochę, że porozciągały się pospinane uda, pośladki. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę. Pamiętaj o regularnym rozciąganiu po treningach. I mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Dbaj o siebie. Do zobaczenia. Hej!